Bardzo dziękuję Kamilowi, bardzo dziękuję Kasi i wszystkim Państwu tu obecnym i tych, którzy nas obserwują w mediach społecznościowych, którzy będą nas słyszeć po tym spotkaniu w Nysie, bo są media. Bardzo dziękuję za to, co się stało w województwie opolskim. Otóż to jest naprawdę wielki sukces Polski. WygrałaPolska w województwie opolskim. Na 11 powiatów w 6 wygrał dr Karol Nawrocki, prezydent Rzeczypospolitej Polskiej. Wygrał także tu w powiecie nyskim. Bardzo Państwu dziękujemy. Najważniejsze jest to, co jest zapisane w deklaracji polskiej wczoraj ogłoszonej przez Jarosława Kaczyńskiego w punkcie trzecim. Stały, stabilny, strategiczny sojusz militarny i gospodarczy z Stanami Zjednoczonymi. Nie ma ratunku innego dla Polski. Bez Amerykanów Polska będzie na pożarcie Putina, bo Niemcy z Francją sprzedadzą nas od razu. Sprzedadzą nas od razu. I to nie tylko do Wisły. Do Odry. Do Odry i Nysy. Także wszystkich nas sprzedadzą. To jest zupełnie oczywiste, bo taka jest polityka niemiecka, taka jest polityka francuska. Polska jest tutaj tylko towarem, który można dać Władimirowi, żeby odzyskał swoją strefę wpływów, tą, którą miał jeszcze za czasów Związku Radzieckiego. A Tusk ze swoją haniebną proniemiecką polityką tylko i wyłącznie temu służy. Także panie Tusk, niech pan nie mydli tych oczu w Pabianicach, niech pan nie straszy Kaczyńskim czy Czarnkiem, tylko won z rządu, bo Polska potrzebuje nowego rządu i usunięcia pana z tego urzędu dla swojego bezpieczeństwa, panie Tusk. Tak jak przyszedł Nawrocki, tak przyjdzie i Kaczyński i Polskę obroni. Jeżeli to Karol Nawrocki jest wpuszczany tam, jeżeli Donald Trump zwraca się tylko do Karola Nawrockiego, to właśnie dlatego, że nie widzi w rządzie polskim absolutnie żadnego oparcia. Mamy na czele rządu Donalda Tuska, który jest dokładnie rozpoznany przez administrację amerykańską jako człowiek realizujący wprost politykę niemiecką w Polsce. Wprost, wprost. On i cały jego rząd. Pierwszy punkt naszej deklaracji polskiej. Żadnych paktów z Tuskiem i z jego środowiskiem politycznym. Żadnych paktów z ludźmi, którzy służą Niemcom, a nie Polakom. A nie Polakom. Mówię tu w szczególności o Konfederacji, że chcą oczywiście Polski wolnej, chcą Polski suwerennej, chcą Polski wolnego rynku, chcą Polski wolności, w tym wolności słowa, chcą Polski rozwijającej się, chcą tylko i wyłącznie interesów Polski, to wszystko tak jak my. Tylko w przeciwieństwie do nas, oni jednak raz po raz mówią, że będą się rozglądać, będą również rozmawiać z Platformą Obywatelską o jakimś przyszłym sojuszu. Koledzy, to nie jest czas Na gierki polityczne. To nie jest czas na jakieś flirty polityczne. Polska jest na bardzo niebezpiecznym wirażu. Dzięki naszym wspólnym siłom w drugiej turze Karol Nawrocki wygrał. Wygrał z siłami proniemieckimi, wygrał z Trzaskowskim, ale to nie koniec. Za chwilkę, także po wczorajszym trzęsieniu ziemi, które rozpoczął marszałek Szymon Hołownia, mówiąc wprost o tym, że było przestępstwo podżegania do zamachu stanu, za chwilkę może się okazać, że trzeba będzie brać rząd w swoje ręce. Dlatego karty na stół, dlatego deklaracja polska, dlatego konieczność zobaczenia fundamentów wspólnych wspaniałej propolskiej polityki nowego rządu polskich spraw. Być może także od jesieni tego roku. Tu nie ma czasu na gierki. On musi wiedzieć, ten nowy rząd, na jakim fundamencie stoi i na jakim fundamencie natychmiast wydobywać Polskę z bagna, które nas wciska Donald Tusk. Dlatego deklaracja polska, dlatego zaproszenie w pierwszej kolejności do ludzi, którym ufamy, ale którzy zaczynają kombinować gierkę niebezpieczną. Zaproszenie dla Konfederacji. Przyjmijcie to zaproszenie, a Polska będzie piękna, stabilna, wolna, rozwijająca się najszybciej w Europie, bez żadnych problemów w strukturach społecznych, bez żadnych nielegalnych migrantów, bez żadnego zielonego ładu, z rozwijającą się prężnie gospodarką w ścisłym sojuszu ze Stanami Zjednoczonymi, z armią, która już jest trzecią armią NATO, a która będzie najmocniejsza w tej części świata i to wszystko będzie gwarantowało nam dzisiaj żyjącym na chwilę w tej sztafecie pokoleń, ale przede wszystkim naszym dzieciom, naszym wnukom i tym, którzy przyjdą za chwilę po nas tutaj także w Nysie, będzie gwarantowało piękne życie. Piękne życie dla Boga, dla ojczyzny, dla rodziny, dla wspaniałej rzeczywistości Rzeczypospolitej Polskiej. Dziękujemy bardzo za zwycięstwo Karola Nawrockiego i prosimy o wsparcie i zaufanie także w następnych dniach, miesiącach i latach.